Cześć kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie o superintuicji. O czymś, do czego tak naprawdę każdy z nas może mieć dostęp. Tak, kochani. Powiemy sobie o darach intuicyjnych, bądź też inaczej zwanych zdolności percepcji pozazmysłowej. Zapewne niektórzy z Was słyszeli o takich darach jak jasnowidzenie, jasnoczucie, jasnosłyszenie, jasnowiedzenie i jeszcze inne pochodne. I kochani, to są zdolności, które niewątpliwie wielu ludzi w sobie odkryło i aktywowało i wykorzystuje, tak? Natomiast, kochani, chciałabym powiedzieć Wam przede wszystkim, że tak naprawdę każdy z nas może aktywować w sobie te dary. Każdy z nas może aktywować w sobie superintuicję. Wiecie, to nie jest coś, z czym człowiek się rodzi albo nie. To nie jest coś, co może mieć, do czego może mieć dostęp tylko garstka ludzi, na przykład wróżki, tak? Nie, kochani. Każdy jest wyposażony w narzędzia, które właśnie umożliwiają mu uaktywnienie tych zdolności. Każdy z nas generalnie rodzi się z tymi zdolnościami, tylko są one u zdecydowanej większości po prostu zablokowane. I teraz my możemy wszystkie te blokady uwolnić, możemy odblokować sobie te dary. I kochani, to jest coś, co mi osobiście zajęło sporo czasu, aby uwolnić sobie na tyle dużo blokad, że byłam w stanie aktywować sobie chociażby jasnowidzenie, jasnowiedzenie, jasnoczucie i jeszcze inne, o których no nie miałam pojęcia, że nawet istnieją. I kochani, i w moim przypadku były to lata pracy nad uwalnianiem wszelkich blokad. I teraz co przede wszystkim blokuje nam dostęp do superintuicji, do naszych darów jasnowidzenia, jasnosłyszenia, jasnoczucia i tak dalej, kochani? Przede wszystkim Są to lęki. O co? To, kochani, powiem więcej i będziemy uwalniać te lęki, kochani, podczas spotkania, na które serdecznie zapraszam każdego, kto jest zainteresowany uwolnieniem siebie, odblokowaniem superintuicji. Kochani, już 10 lutego odbędzie się sesja grupowa, kwantowa, sesja terapia grupowa, kwantowy skok do superintuicji. To będzie, kochani, w czwartek, 10 lutego o 19. Można się zapisywać. Link do zapisów podam tutaj w opisie tego nagrania. Pierwszy link tutaj zaraz pod spodem będzie można sobie kliknąć i zamówić udział w sesji. Sesja będzie trwała około 2 godziny, będzie i jest w bardzo promocyjnej cenie, więc zachęcam, kochani. I teraz kogo? Kogo ja zapraszam? <laughs> Kochani, zapraszam osoby, które przede wszystkim chciałyby mieć lepsze połączenie ze sobą, bo tak naprawdę o to chodzi w superintuicji, tak? Superintuicja to, kochani, jest wewnętrzne prowadzenie, to jest ten wewnętrzny głos, który mówi do nas, który chce nas prowadzić. Gdzie nas chce prowadzić? Kochani, w kierunku najskrytszych pragnień naszego serca. I wiele osób ma świetne połączenie ze swoją intuicją i daje się jej prowadzić. I jeżeli czujesz, że jesteś taką osobą, natomiast chciałbyś wnieść tą swoją intuicję na jeszcze wyższy poziom, tak, aby ją, powiedzmy, aktywować na wyższych poziomach i jakby czerpać z niej maksymalnie, aby tak naprawdę dać się prowadzić dosłownie na każdym kroku, w każdej, wiecie, minucie, sekundzie naszego życia ta super intuicja chce nas prowadzić. I teraz niesamowicie ważne jest, i to też będziemy jakby poruszać podczas tego spotkania, niesamowicie ważne jest, aby odblokować w sobie super intuicję, połączenie ze swoim wewnętrznym prowadzeniem, aby uaktywnić sobie wyższe dary, tak, percepcji, zdolności percepcji pozazmysłowej. Kluczowe jest, kochani, zaufanie. Zaufanie do siebie, zaufanie do swojego, nazwijmy to wyższego ja, tak, różnie można to nazywać, do swojej wyższej jaźni, tak, boskiej jaźni, tak. Kluczowe jest to zaufanie i teraz właśnie to jest kolejna potężna blokada na drodze do odblokowania superintuicji, na drodze do odblokowania jasnowidzenia, jasnoczucia, jasnowiedzenia i tak dalej.
Kochani, kluczowe jest zaufanie do siebie. Nauczono nas, od dziecka uczono nas, jak nie ufać sobie, jak ufać wszystkim innym, tylko nie sobie, jak ufać ekspertom, ale nie sobie, bo my to nic nie wiemy, wiedzą i pomóc nam mogą tylko eksperci. My sami sobie nie jesteśmy w stanie pomóc, my nic nie wiemy. Żeby zasięgnąć jakiejś wiedzy, no to trzeba czytać jakieś mądre książki, słuchać mądrych ludzi i tyle. <laughs> Tak? Ta mądrość jest poza mną, nie ma jej we mnie. I kochani, to głębokie przekonanie pokutuje tym, że ludzie odcinają się od siebie, od swojego wewnętrznego głosu. Dlatego, kochani, niezwykle ważne jest, aby zacząć uwalniać wszelkie blokady, które nauczyły cię nie ufać sobie, które powodują, że przestałeś sobie ufać. Więc, kochani, będziemy robić to także podczas tego spotkania, już 10 lutego, kochani. I teraz kogo zapraszam jeszcze, tak? Przede wszystkim, kochani, superintuicja, no ja już wspominałam, pomaga nam, właściwie jest takim, powiedzmy, drogowskazem, abyśmy dotarli tam, gdzie my pragniemy dojść, tam, gdzie <laughs> spełnione zostaną najskrytsze pragnienia naszego serca, których nawet sobie nie uświadamiamy, tak? Naprawdę na końcu drogi, którą my tutaj, wiecie, przyszliśmy przejść, jest coś, o czym nawet w takim świadomym, codziennym życiu nie ośmielamy się marzyć. I to jest właśnie, kochani, coś, tak, być może nie wiesz jeszcze na ten moment, co czeka na końcu tej drogi. Być może wydaje ci się, że jest ona, że jakby <laughs> nic dobrego cię w życiu nie spotka. No właśnie tak, jeżeli tak wybierzesz, to jest duża szansa, że faktycznie tak będzie. Natomiast jeżeli dasz się poprowadzić swojej super intuicji, którą być może jeszcze w sobie nie aktywowałeś, jeżeli dasz się jej poprowadzić, to ona zaprowadzi cię tam, gdzie nie sądziłeś, że możesz dotrzeć. Kochani, superintuicja pozwala nam osiągnąć stan świadomości, który ja, nie tylko ja, nazywam niebem na ziemi. Notabene, kochani, 24 stycznia mieliśmy cudowne, niezwykłe spotkanie, sesję grupową, terapię grupową, kwantowy skok do nieba na ziemi. I nagranie tej sesji w formie audio MP3 jest dostępne również też w świetnej promocji, właściwie w tak samej promocji, w takiej samej cenie jak udział w spotkaniu Kwantowy skok do superintuicji. Zachęcam, kochani, linka również wrzucę tutaj pod spodem w opisie nagrania. Zapraszam serdecznie, bo to było naprawdę cudowne, niezwykłe spotkanie.
Możecie przeczytać sobie także komentarze na temat tego spotkania osób, które brały udział. Zapraszam, kochani, bo to jest coś, <laughs> podczas tego spotkania przeszła przeze mnie energia, której się nie spodziewałam się, <laughs> że coś takiego przejdzie. Zawsze dla mnie jest niespodzianką to, co będzie się działo tak naprawdę na tych sesjach grupowych. Natomiast zawsze, zawsze przychodzą do nas w czasie takich spotkań, w czasie takich spotkań w grupie, niezwykłe energie, które otwierają naszą świadomość na wielu poziomach. I to jest, kochani, piękne, że jeżeli tylko otworzysz się na tą niezwykłość, którą Twoja boska świadomość, Twoja najwyższa świadomość ma dla Ciebie, to naprawdę możesz dokonywać rzeczy, o których myślałeś, że są niemożliwe. Możesz dokonywać cudów. Notabene cuda nie są czymś, co dzieje się wbrew naturze, ale czymś, co dzieje się wbrew temu, czego uczono nas o naturze. Kochani, fizyka kwantowa pokazuje nam, że cuda są możliwe. To jest po prostu potencjał, który istnieje. Każdy cud, którego chciałbyś doświadczyć, on istnieje już jako potencjał w polu kwantowym. I teraz, jeżeli ty go wybierzesz, jeżeli ty wygenerujesz bardzo, bardzo silną emocję, tak jakbyś już miał to, czego pragniesz, to ten cud, którego chcesz doświadczyć, to przyciągasz to do siebie. Natomiast oczywiście może istnieć sporo przeszkód, które będą chciały go mimo wszystko od ciebie oddalić. I właśnie na tym koncentrujemy się podczas terapii kwantowych, aby uwolnić te przeszkody, których być może jesteś nieświadomy. Większość blokad na to, czego my w życiu pragniemy najbardziej, to są właśnie silnie zakorzenione programy, które są zakodowane w podświadomości i my właśnie docieramy do źródła, docieramy do tych blokad, których na co dzień możesz sobie totalnie jakby nie uświadamiać, nie zdawać sobie z nich sprawy. I właśnie my wykodowujemy te blokady. I kochani, jeżeli chodzi właśnie o uwolnienie się od wszelkich blokad, które blokują Ci tą super intuicję, tak, do której naprawdę jesteś zdolny. Jeżeli chcesz uwolnić się z tak wielu blokad, jak to możliwe na ten moment dla Ciebie, to kochani, zapraszam Was na tą sesję KWANTOWY skok do superintuicji. Zapraszam, kochani, także osoby, które są terapeutami i prowadzą, tak, innych mentorami, trenerami, tak, terapeutami i pomagają innym, ponieważ w momencie, kiedy macie świetnie zbudowany kontakt ze sobą, z tym swoim wewnętrznym głosem, z tą superintuicją, jesteście w stanie jeszcze lepiej pomagać innym, a tym samym sobie, tak, <laughs> kochani, więc tak naprawdę niesamowicie ważne jest, aby każdy z nas właściwie miał dostęp do tego wewnętrznego głosu i kiedy naprawdę otworzymy się na ten głos, kiedy zaczniemy mu ufać, sobie ufać, to w tym momencie zaczynamy, przede wszystkim przestajemy czuć się zagubieni, tak? Ponieważ ten głos mówi nam, daje nam odpowiedzi na wszystkie pytania, których my potrzebujemy, na których odpowiedzi potrzebujemy usłyszeć. I teraz my naprawdę wszystkie odpowiedzi mamy w sobie i teraz cokolwiek chcemy wiedzieć, jakiekolwiek pytanie nas nurtuje, to im większą mamy super intuicję, <laughs> właśnie im bardziej mamy zbudowaną to połączenie z tą intuicją, tym więcej po prostu wiemy i łatwiej jest nam połączyć się z tymi odpowiedziami na każde pytanie, które nas nurtuje. I to, kochani, zapraszam. Zapraszam, jeżeli chcesz zacząć, tak? Bo to nie jest tak, że ja nie mogę zagwarantować nikomu, że jedno spotkanie wystarczy, aby uruchomić dar jasnowidzenia. Może tak nie być. To zależy, ile jest w tobie lęków na to, aby go tak naprawdę uaktywnić. Bo wiecie, wiele osób chce mieć ten aktywny dar jasnowidzenia, jasnoczucia, jasnosłyszenia, jasnowiedzenia i tak dalej, ale większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo się tego boi. Boi się tego, co zobaczy, co usłyszy, co poczuje. I wiecie, tak naprawdę im bardziej my jesteśmy wewnętrznie zintegrowani, zjednoczeni ze sobą, mam na myśli tutaj integrację aspektów, aspektów osobowości, aspektów ego, aspektów umysłu, aspektów podświadomości. Im bardziej my jesteśmy zintegrowani, jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat integracji aspektów, to zapraszam do mojego nagrania, które znajduje się w playliście Najważniejsze przekazy na temat drogi na szczyt. I kochani, zachęcam, bo tak naprawdę kiedy im bardziej my jesteśmy zintegrowani, tym łatwiej będzie nam uaktywnić te dary. I tak, kochani, było w moim przypadku. Ja musiałam przejść przez wystarczająco jakby no, przez integrację, musiałam się zintegrować w wystarczająco dużym stopniu, aby być w stanie sobie to odblokować, uruchomić, powiedzmy, te dary, które tylko czekały tak naprawdę na to, aż ja pouwalniam w sobie pewną, powiedzmy, kluczową ilość blokad, tak? I wiecie, kochani, tutaj nie ma żadnej reguły, nie ma żadnych ram czasowych, jakichś schematów, które ja wam mogę podać, na przykład ile mi to zajmie, tak? Nigdy nie jestem w stanie, tak naprawdę nie jest w stanie wam odpowiedzieć na to pytanie. Nie mogę wam też zagwarantować, że jedno spotkanie wystarczy, natomiast spotkanie będzie nagrane, będzie można je nabyć. Dla osób, które wezmą udział, będzie ono w bardzo dużej promocji i zachęcam, aby odsłuchiwać nagrania co jakiś czas, tak, może niezbyt często, ale co jakiś czas, dlatego że za jednym razem jesteś w stanie uwolnić ileś blokad, ale może się okazać, że dana blokada jest bardzo jakby mocno uwarstwiona, jest bardzo głęboko zakorzeniona, dlatego jedno spotkanie może w ogóle jakby może nie załatwić całej sprawy. Ono może po prostu dotrzeć do jakiegoś tam jakby poziomu głębokości, natomiast wiele może jeszcze być do uwolnienia i stąd kolejne podejścia będą bardzo, bardzo jakby czasem wręcz konieczne. Dlatego, kochani, zachęcam, zapraszam. Jeżeli czujesz, że to z Tobą rezonuje, tak, oczywiście, bo to tak naprawdę nie jest właściwie to nie jest dla każdego, nie jest dla osób, które są mocno osadzone w ego, które są mocno osadzone w schematach poczucia winy, obwiniania innych, które mają mocne, jakby silne stany lękowe, to takim osobom z pewnością odradzałabym udział w tej terapii. Natomiast jeżeli czujesz, że chcesz otworzyć się na prowadzenie swojej boskiej świadomości, jeżeli czujesz, że jesteś gotów na to, aby pójść krok do przodu, to to właśnie jest spotkanie dla Ciebie. Więc jeżeli chcesz, to już 10 lutego w czwartek o godzinie 19 spotkanie odbędzie się na Zoomie. I jeżeli masz jakieś pytania, to ja chętnie odpowiem, możesz napisać do mnie bezpośrednio. I cóż, kochani, dziękuję. Dziękuję, że tu jesteście. Zapraszam Was, kochani, także na darmowe live'y na temat, których tematem takim przewodnim jest kwantowy skok do obfitości. Uwalniamy tam wiele blokad właśnie w kierunku odblokowania obfitości, obfitości na każdym poziomie tak naprawdę, na każdym obszarze, ale głównie skupiamy się właśnie w temacie obfitości finansowej. Zapraszam, kochani, bo to także może być początkiem niezwykłej transformacji. Zapraszam także, kochani, na inne moje nagrania tutaj na kanale YouTube, do playlisty Mini Terapie Kwantowe, gdzie możesz doświadczyć tego, jak Terapie kwantowe, które właśnie jakby służą temu, aby mógł w Tobie zadziać się kwantowy skok, tak? Czyli służą temu, aby uwolnić się z pewnych blokad, które blokują Cię po prostu w pójściu naprzód, w pójściu w kierunku pragnień Twojego serca. Więc zapraszam, kochani. Zapraszam także na sesje indywidualne, jeżeli chcesz podziałać głębiej na pewien specyficzny obszar, więc zapraszam, kochani. I to wszystko na ten moment. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście tutaj i zapraszam, kochani, <laughs> do następnego. Trzymajcie się, pa.